Cześć, ja jestem pixpro i witam was w kolejnym odcinku. I w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie naszą pierwszą trasę. Będzie to trasa od Batorza Stoku, bo tam jest 150 metrów dalej, do Wólki. Będzie to jakieś około 3 km. Potem wam to pokażę na mapach Google, więc widzimy się już na trasie. Dobra, słuchajcie, wyjechaliśmy już. Jedziemy. I na razie tak nasza trasa wygląda. Oczywiście nie będę całej trasy nagrywał, ale może trochę tak, trochę w przyspieszeniu. Trochę jest kałuż.
You never get free, lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? Look me in my eyes, tell me everything's not fine. All the people ain't happy, and the river has run.
Dobra, jak widzieliście, właśnie dojeżdżamy. Jesteśmy na Wólce. Ja już tu hamuję. Pierwsza trasa zaliczona. Jesteśmy. Więc potem będzie droga powrotna, z której będzie dużo mniej nagrane. Wyjeżdżamy już z Wólki. Wracamy do miejsca, gdzie zaczęliśmy. Jedziemy!
You never get free, lamb to the slaughter.
Czekajcie.
What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water?
Teraz będzie koniec. Słuchajcie, właśnie dojeżdżamy na miejsce. Potem na koniec filmu, czy nie, potem będzie w środku jeszcze, jaką trasę przejechaliśmy. Teraz właśnie kończymy. Daliśmy radę. Około 3 km. Potem sprawdzę i pokażę wam trasę na mapach Google.
Dobra, słuchajcie, to była nasza trasa rowerowa. Tutaj odtąd dotąd jest to 2,7 km rowerem. Znaczy rowerem to i 8 minut. My przejechaliśmy w jakieś 10. I to była ta trasa. Dosyć krótka. Pierwsza.
Więc słuchajcie, to było na dzisiaj tyle. Potem będą też inne odcinki z różnych tras. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Wpadajcie jeszcze na TikToka. Subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i cześć!